Ojej, jak tu pięknie, kolorowo. Witajcie, drogie dzieci. Dowiedziałem się od wróbelków, że dziś macie tu jakieś święto. Czy to prawda? A jakie to święto? Święto waszej szkoły i święto marchewki, czy ja dobrze usłyszałem? To wspaniale! Gratuluję wam! Czy wy wiecie, że ja też lubię marchewkę? A widzicie, jakie mam piękne ząbki? A wiecie dlaczego? Bo codziennie rano zjadam świeżą marchewkę. Czy wy też zjadacie marchewkę? Bardzo się cieszę. Gratuluję wam, że tak pięknie się postaraliście. Tak pięknie wygląda to wasze przedszkole. I w nagrodę przygotowałem dla każdego przedszkolaka wspaniały medal. Medal dzielnego przedszkolaka, który każdy z was otrzyma. Chcecie te medale? Dobrze, po występach każda pani rozda wam te medale, a teraz życzę wam wspaniałych występów. Zapraszamy od maluchów, zaczynamy!
Boli marchewka, buraczki bacicia, pomidora chętnie, ze wszystkim Marysia. Kurek dla Tomka, cebula dla Ptaka, sałatę, Agnieszki Agatka. Dzieci się chętnie, szczęśliwe siadają. Miło są szkoły, dużo
Oho, ho, a któż to się zbliża? Przepyszne warzywa! Zapraszamy na występ grupę czterolatków. Nagródźmy ich brawami.
Na straganach warzyw masa, groch, kapustą, po nich kasa, ale dzieci ich nie lubią. Chcemy słodkie, głośno mówią. Na warzywa przysz... Mama mówi. Dajcie, dajcie spokój, macie słodki cały pokój. Na warzywa przyszła pora, na selera i na pora. Przekonać się nie dają, na słodycze spoglądają. A gdy marty spróbowały, zdanie szybko pozmieniały.
Ale smaczna, ale
Zdrowa, kochana szanowa, na warzywa chcemy jeść.
zawsze
Słodycze mówimy cześć.
Dziękujemy czterolatkom. Uwaga, uwaga, a teraz pora na starszaki. Do poleczki zapraszamy.
Dlaczego nie mówiliście? Nie mówiliście normalnie. Głos stracili.
Brawo, brawo, gratulujemy, pięknie. A teraz zapraszamy do obejrzenia przedstawienia Bajka o witaminkach zawarta w warzywach i owocach.
Na polanie pośród sosen stoi domek drewniany. Wokół niego jak przez złote, my tam właśnie mieszkamy. Z Małgosią Jaś, co nie boi się burzy, z Jasiem Małgosia, co przed myszą nie tchórzy. Choć pracy co dzień moc, szczęśliwie płyną dni w naszej małej rodzinie.
Choć w pracy co dzień moc, szczęśliwie płyną dni w naszej małej rodzinie.
Pewnego dnia Jaś i Małgosia wybrali się na spacer do lasu. Spacerowali alejkami, podziwiali drzewa i słuchali śpiewu ptaków. Nagle w oddali ujrzeli chatkę. Jaś mówi do Małgosi.
Małgosiu, chyba mnie wzrok nie myli. To chatka z bajki. Gdzie my jesteśmy? Chyba zabłądziliśmy. Ależ Jasiu, chatka w bajce była z piernika, a ten domek jest cały z owoców i warzyw.
Dzieci podeszły bliżej i zapukały do drzwi domku. Drzwi otworzyła Baba Jaga, której widok wprawił dzieci w osłupienie.
Witam was! Witam was, moje drogie dzieci. Pewnie dziwi was brak pierników i czekoladek. Powiem wam, że odmieniłam swoje życie na zdrowsze. Każdy dzień zaczynam gimnastyką, a na śniadanie jem płatki i mleko, a przede wszystkim jem dużo owoców i warzyw. Dlaczego? Przekonacie się sami.
Na marchewki urodziny wszystkie zeszły się jarzyny, a marchewka gości wita i o zdrowie grzecznie pyta, a marchewka gości wita i o zdrowie grzecznie pyta. Kartofelek podskakuje, góra drzewko już tańcuje, pan Kalafiot z krótką nóżką biegnie szybko za wydłużką, pan Kalafiot z krótką nóżką biegnie szybko za wydłużką. Kalaretka w kącie siadła, ze zmartwienia aż pobladła.
Witamy Was serdecznie w naszej krainie. Nikogo zdrowie tu nie ominie.
Okrągły arbuz przypomina we mnie sama witamina. Słodki sok strumieniem leci, uwielbiają więc je dzieci.
Żółty banan się prostuje, jestem smaczny, obiecuję. Chcesz mi się do miąższu dobrać, musisz mnie ze skórki obrać. Chociaż kwaśna jest cytryna, uśmiechnięta po niej mina, że jest zdrowa, każdy wie, bo w niej witamina C. Jabłka się rumienią, bowiem dobrze wiedzą, że je cały roczek chętnie wszyscy jedzą. Nawet małe dziecko krzyknąć jest gotowe. Smaczne są i zdrowe jabłuszka krajowe.
Hej, będą je białe w naszym sadzie. Hej, będą je białe w naszym sadzie. Jabłuszko rumiane, słońcem malowane, podaruję. Jabłuszko rumiane, słońcem malowane, podaruję. Hej, będą je białe w naszym sadzie. Hej, będą je białe w naszym sadzie. Komu podaruję, ten mi podziękuje za jabłuszko. Komu podaruję, ten mi podziękuje za jabłuszko. Hej, będą je białe w naszym sadzie. Hej, będą je białe w naszym sadzie. Pod drzewami w sadzie jesień jabłka kładzie kolorowe. Pod drzewami w sadzie jesień jabłka kładzie kolorowe.
A wy tylko o jabłuszkach, a jak zdrowa jest serduszka, wtedy tylko się dowiecie, jak ją ze smakiem zjecie. Jestem bardzo słodka, krzyczy mandarynka, zna każdy chłopiec, zna każda dziewczynka. W tortach i deserach smakuje wspaniale, chyba mi wierzycie, nie chwalę się wcale, bo ze mnie witamin też wygląda Zdrowo, zjadaj mnie syropie, zjadaj na surowo. Spójrzcie na me piękne grono, z dumą mówi winogrono i zapewne tym się chlubi, wiedząc, że je każdy lubi. Święta prawda, mówi szczerze, ty w to wierzysz i ja wierzę. Smak doprawdy ma wspaniały i witamin zapas cały. Jestem mutantem małej brzoskwini, nie jeden owoc mnie za to wini. I myśli pewnie, że papuguję, prawie we wszystkim jej dorównuję, choć tak jak ona jestem wspaniała, skórka ma gładka, jej zaś omszała.
Buraczek, buraczek ma czerwony fraczek, zieloną czuprynę i wesołą minę. Gdy polubisz mnie szalenie, uśmiech masz na zamówienie. Zdrowe lito też bez przerwy, leczę nudność oraz nerwy.
Śpi na ziemi rozłożony, w ciasnym nieco garniturku. Warto teraz o nim wspomnieć, mowa teraz o ogórku. Szuka cienia pośród liści, tak jak one jest zielony. Pomidorek o kis sparty, może kule by się zdały. Pnie się w górę do słoneczka, aby zrobił się dojrzały. Stać się musi purpurowy, minąć musi trochę czasu, wtedy będzie smak znowu nagromadzi też potasu. Muszę dzisiaj więc przypomnieć, pieśni, że nie będziesz chory, gdy jeść będziesz na bieżąco przez rok cały pomidory. By serduszko nie bolało, byś był silny, zdrowy. Jedz kanapki z pomidorem, pij soczek pomidorowy. Jestem twarda, po mnie krzepa, na głos cały krzyczy rzepa. Nie wiesz co to miły, miła, krzepa to po prostu siła. Smak mój inny, wyjątkowy, a mój korzeń bardzo zdrowy. Wiem, że nie pożałujecie, gdy namiastkę mnie Trzecie.
Proszę zdrowie widzieć we mnie i surówki jeść przyjemnie. Kto zawierzy mi zupełnie, myśl o zdrowiu jemu spełnię. Rumieniec też mu podaruję, kiedy we mnie zasmakuje. A na twarzy wesoły uśmiech zagości, gdy w brzuszku ta karotę zagości.
A któż to się zbliża? Przepyszne warzywa. Za chwilę zobaczymy, z czego jarz- sałatkę jarzynową robimy. Brawa ogromne.
Gdy ogórek wesoło śmieje się, a pomidor wciąż na nie patrzy tak, to do głowy przychodzi inna myśl, że sałatkę zrobić chce. Sałatka, sałatka jarzynowa, bardzo smaczna, tak smaczna jest i zdrowa. A jeśli kolego o tym nie wiesz, to możesz kłopoty mieć. Cebuli troszeczkę jeszcze dam, choć szczęśliwie, szczęśliwie sypie nos. No bo o tym to chyba każdy wie, że cebule zdrowe są. Sałatka, sałatka jarzynowa, bardzo smaczna, tak smaczna jest i zdrowa. A jeśli kolego o tym nie wiesz, to możesz kłopoty mieć. Teraz wszystko wymieszam mocno tak, trochę pieprzu i soli jeszcze dam. I spróbować już teraz tylko chcę, bo wygląda pysznie tak. Sałatka, sałatka jarzynowa, bardzo smaczna, tak smaczna jest i zdrowa. A jeśli kolego Chyba mi rację wszyscy przyznacie, że moc witamin w każdej sałacie. Dumna więc siebie liście rozkładam, o swych walorach wam opowiadam. Liście me piękne, całe zielone, cennym składnikiem są napełnione. Ciczka jest sedą, każda kababka, zupę smakuje każda sałatka. Innym warzywom rzadko się zdarza mieć sobie tak dużo żelaza. Więc zjadajcie je w każdej postaci, wnet się organizm wasz nie wzbogaci.
To zwykłe kłamstwo, krzyczy kapusta, bo wcale głowa ma nie jest pusta. Z takim twierdzeniem żyć mi jest trudno, bo w jest przecież witamin źródło. Ci, którzy o tym dobrze już wiedzą, w każdej postaci mnie chętnie jedzą. Gdy chcesz wyglądać tak jak oni zdrowo, zjadaj nie w zupie, jedz na surowo. Dobrze smakuje też ukiszona, mówi kapusta, wciąż rozzielona. Jeśli mi dalej nie dowierzacie, spróbujcie, sami się przekonacie.
Baba Jaga widziała radość malującą się na twarzach dzieci, więc zapytała.
Jasiu i Małgosiu, czy udało mi się was przekonać, że warto apetyt na słodycze pokonać?
Polubimy jabłuszka i słodziutkie gruszki. Na śliwki będziemy wielkie łakomczuszki. Marchewkę schrupiemy jak małe zajączki. Pomidory też zjemy, jak nam wpadną w rączki.
Baba Jaga zaprosiła wszystkie dzieci do swojej chatki na pyszną i smaczną marchewkę. Na pożegnanie dała dzieciom kosz pełen owoców i warzyw, który z radością zaniosły swojej mamie.
Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze? Pan więdnieje, panie Koprze.
Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku.
Rzecze na to kalarepa. Spójrz na rzepkę, ta jest krzepka. Groch po brzuszku rzepę klepie.
Jak tam rzepko, coraz lepiej? Dzięki, dzięki, panie Grochu, jakoś żyje się po trochu. Lecz Pietruszka stało jest gorzej. Blada, chuda, spać nie może.
A to cholera.
Westchnął seler. Burak stroni od cebuli, a cebula dąsie czuli.
Mój buraczku, mój czerwony, czyżbyś nie chciał takiej żony?
Burak tylko nos zatyka.
O fuj! Niech pani prędko ode mnie ucieka. Ja chcę żonę mieć buraczą.
A przy pani wszyscy płaczą.
Ach, to feler.
Westchnął seler. Naraz słychać głos fasoli.
Co się pani tak gramoli? Nie bądź dla mnie taka wielka!
Odpowiada jej brukselka.
Widzieliście, jaka kreska?
Oburzyła się marchewka.
Niech rozstrzygnie nas kapusta!
A kapusta rzecze smutnie.
Moi drodzy, po co kłótnie, po co wasze swary głupie? Wnet i tak zginiemy w zupie.
A to feler.
Westchnął seler.
Dziękujemy bardzo za piękne przedstawienie. Dziękujemy rodzicom.